Cześć, ja jestem Matix, a w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie paczkę, taki paczkę, tu mamy paczki z piłkarzami, jest euro, więc trzeba coś z euro zrobić. Dobra, otwieramy. Dobra. Mamy sobie kiosk, znaczy gazetkę z piłkarzami. Mamy tak raz, to to nie wiem, to jest coś zapakowałem, dwa, trzy. O, mamy kartę Robert Lewandowski, pięknie. Robert Lewandowski dziewięćdziesiąt dziewięć, Lorenz Sane dziewięćdziesiąt jeden i kolejną paczkę, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, cztery do otworzenia. Dobra, kiosk sobie, yy, gazetkę sobie odłożymy, zaczniemy od pierwszej paczki. I co my tu mamy? Na pierwszy rzut oka widzę już jakiegoś Hiszpana. Nie, to jest Macedończyk. Jakby karty się zmieniły. Yy, Trajkowski. Tu mamy chyba jakiś kodzik, coś takiego, nie wiem. I mamy Thibaut Courtois. Świetnie. Mamy Thibaut Courtois. Tu mamy pomocnika. Jack, nie wiem, tak się wymawia, chyba Jack ze Szkocji. Tu mamy Van de Beeka, brawo. Też na niego liczyłem, też dobry piłkarz, znam go. siedemdziesiąt cztery overalla. Nie wiem, nie, osiemdziesiąt sześć, tu chyba się, tutaj chyba się yy, jakby, jakby sprawdza. Yy, nie wiem, jak go się wymawia. Azani, coś takiego. Yy, I tu mamy Dmitrowskiego. Dmitrewski. Smołow. Tak? Smoew, Smołow. Nie wiem, sześćdziesiąt osiem, przyda się. I jest Harry Kane z Anglii. siedemdziesiąt siedem, atak dziewięćdziesiąt. Okej, okay. Otworzymy sobie teraz kolejną paczuszkę z Robertem Lewandowskim, z Szaką i jakimś Ukraińcem. Może będzie szczęśliwa. Oby było coś dobrego.
No i na pierwszy rzut oka mamy bramkarza z też chyba to jest bramkarz Marshall, tak? Marshall. Marshall, trochę podobne imię do Marshalla, niech będzie. Eee, kodzik. Bonucci! Lorenzo Bon, yy, Bonucci, brawo. Rodon? Rod? Rodon? Nie wiem. I Piotr Zieliński jest! Przyda mi się, bo ja mam karty też je e, gromadzę i mam Klicha, Grosickiego, Lewandowskiego dwa razy. No i jeszcze Piotr Zieliński dołączył świetnie. Zinchenko, ja go mam. W wcześniejszych kartach. Jakiś Rajtal? Nie wiem, jak się czyta. I Farturles. Atak siedemdziesiąt osiem. I mamy Gu- Guerriero. Tak, Guerriero. Yy. I ostatnia paczka. Nie? Yy, może sobie ułożę jakiś skład z tych kart. Zobacz, zobaczę, czy mi jakiś wyjdzie. Mam pomocnika. Ile będę miał ty, tyle taki skład zrobić. Mam jakąś złotą kartę, koszulka Hiszpanii. Koszulka Hiszpanii. Więc jak będę grał, to sobie jakiegoś dowolnego piłkarza z Hiszpanii wybiorę. Koszulka Hiszpanii. Nie wiem, to jest jakiś kodzik, czy to co. I jest Poulsen, brawo. Poulsen atak dziewięćdziesiąt. Augustian. Was. Goalkeeper. I co? Donnarumma. Seferowicz. Benfice. Boż, Boży, Bożniak, coś takiego. I Kaful. Dobra. Coś, mam jakąś... Yy, jeszcze coś, coś takiego. Nie wiem, co to jest w ogóle. Zaraz sobie otworzymy. Aha, mamy naklejki, dobra. Ogólnie w... O! N'Golo Kante, Varane, Lenglet, Francja. To nie są naklejki. Nie, to są naklejki. Pytow, Semedo, I Wasilka, no git. No i dobra, ja sobie układam skład z tego wszystkiego i zaraz do Was wracam. Cieszę się w ogóle z tych kart, ale przedstawię wam skład. W bramce Courtois, obrona Semedo, Bonucci, Varane, Lenglet, pomoc Zieliński, Kante, Zinchenko i atak Kane, Lewandowski i Sane. Ławka to Donnarumma, Van de Beek, Poulsen, Kazi, czy jak on tam się wymawia, Seferowicz i Wasirka. Dzięki Wam za cały ten odcinek. Trzymajcie się. Cześć.